Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Adamie. Odpowiadam na Twoje pytanie. Czy Łukasz M. znajdzie pracę do końca kwietnia? Czy Łukasz M. znajdzie pracę do końca kwietnia? No, według kart zdecydowanie tylko musi pokonać w sobie wszelkie blokady, ograniczenia, prokrastynację, tak? Czyli odkładanie czegoś na później, na jutro. Pokonać jakieś pisanie w głowie czarnych scenariuszy, że na pewno nie wyjdzie, że to nie dla niego, że sobie nie poradzi, nie zakładać nic na zapas, nie forsować nic na siłę, nie zamiatać pod dywan jakichś problemów, ale przede wszystkim nie pisać w głowie czarnych scenariuszy, bo to może przeszkadzać, bardzo przeszkadzać. Nie próbować przekonać siebie do czegoś, czy kogoś do czegoś, ani udowodnić nikomu nic, nie próbować, nie wpędzać się w poczucie winy. To wszystko jest absolutnie do pokonania i wtedy, proszę bardzo, dziesiątka denarów, bardzo, bardzo duże korzyści materialne. Przedłużanie rodu, budowanie trwałych struktur na zawsze, a przynajmniej na lata, budowanie swojej renomy, budowanie swojej marki, no korzyści materialne niesamowite, stabilizacja, harmonia, rozwój bardzo duży, bezpieczeństwo, no ekstra. To będzie praca, w której będzie się spełniał, z której będzie miał bardzo duże pieniądze, w której będzie po prostu czuł, że robi coś bardzo wartościowego, bardzo fajnego, w czym się spełnia. Także no lepiej być nie może. Tylko jedyne co, tak jak powiedziałam, do pokonania i również zakończyć jakiś etap w swoim życiu. Zakończenie czegoś, co mu nie służy, tak? To jest konieczne. Już w tym najlepiej momencie niech zakończy ten etap taki, który się no, charakteryzuje tym, że nie wierzy w siebie, że nie ma w sobie takiego, nie pokłada w sobie nadziei, tak? I takiej wiary, no i przede wszystkim no, musi wierzyć w swoje kompetencje, w swoje możliwości, w swój potencjał, to jest podstawa. Także kończymy rozdział, który nie służy. Również według kart może mieć Łukasz takie tendencje, znaczy tendencje, może po prostu nie jedną, a dwie prace znaleźć, albo trzy nawet, tak? I może troszeczkę nie wiedzieć, którą wybrać, ale także nie tylko jedną, ale nawet więcej. Niech się kieruje rozsądkiem, tak? To jest ważne, żeby się kierował rozsądkiem, żeby przemyślał dokładnie, żeby miał refleksję nad tym, którą pracę by wolał po prostu, tak zwyczajnie, bo to jest ważne, i żeby nie szedł dwutorowo, bo to nie będzie korzystne. Jedna, wystarczy jedna i jakby nic na siłę, tak? Nie trzeba będzie się starać o tę drugą, absolutnie. Po prostu wybieramy jedną, a i tak na pewno pieniądze będą bardzo dobre. No i nie prokrastynujemy, tak? Czyli nie odkładamy na jutro, nie odkładamy na później, tylko po prostu działamy źle, ale pewnie. <laughs> Trzeba działać, a wtedy mamy super korzyści i super pracę. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki i życzę powodzenia. Do usłyszenia, do zobaczenia.